Muszę być przednią. Jeżeli tak dasz radę, byłoby idealnie.
Cały czas. Tak.
Chyba będzie przeciąg, tak coś czuję.
<laughs> Tam może być chłodniej na górze.
Przelądować.
Nie, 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 to...
Pewności. Bo tak to nie jest mało, wiesz, to musimy tak się tam mocno skupić i jakoś tam sobie, wiesz, wyczłapnąć się z tego.
Uważajcie na głowę.
Tak.
No, bo ona jest niższa niż 206.
Teraz nas zawiozą, żebyśmy zrobili zdjęcie w powietrzu. Nie, jak tak idą, to się spoko.
O, no cokolwiek. Dokładnie, no.
No się to było.
Dobra, przynajmniej widać, że to jest lotnisko.
No. No to lustrzanka.
Grupa spadochronowa Sky Magic wykonała przed chwilą skok ku uczczeniu pamięci poległych już w tej chwili w wojnie na Ukrainie lotników. Chcieliśmy w ten sposób uczcić ich heroizm i walkę z najeźdźcom, którym jest Rosja Putina. Dodatkowo chcielibyśmy też wspomóc i pokazać po prostu, że jesteśmy z Ukrainą i że wspieramy ich i bardzo chcemy wykonać taki skok, tylko że z większymi flagami, razem z naszymi kolegami, przyjaciółmi z Ukrainy. Także to było dla Was, chłopaki z lotnictwa, i wszystkiego, wszystkiego dobrego i całą naszą najlepszą energię, jaką mamy, wysyłamy do Was.
Prosimy jeszcze o przedstawienie się.
Piotr Świeboda, Świerszcz. Tutaj mamy skoczek, który skakał z flagą ukraińską, Piotr Pitero Piotrowski. Skoczek, który skakał z dymami i szarfą biało-czerwoną, Janusz Białowąs-Druciarz. Skoczek, który skakał z flagą, z szarfą i dymami, Dziubek Andrzej Dziobal oraz Lutek skakał z flagą biało-czerwoną.
A wyrzucili nas nasi koledzy.
Tak, a wyrzucili nas koledzy Michał Lalik oraz gdzie mamy drugiego pilota?
Drugi się wygrzewa.
Drugi się już wygrzewa, bo chciałem jeszcze powiedzieć, że było bardzo zimno. Tutaj koledzy, jak widać, się trzęsą. Było -7.
No jeszcze opad było, padało.
A, jeszcze był śnieg, bo przy tej pogodzie był jeszcze śnieg.
Na jaką wysokość wzbiliście się?
1200 metrów mieliśmy chyba na plusie.
No, z małym plusem 1200 metrów. Także no...
Pomimo warunków cieszymy się, że udało nam się wykonać ten skok, bo przygotowania trwały zaledwie 3 dni.
A możemy tutaj?
Tak, tak.
Poprosimy pana do przodu. Tak,
3 dni,
Chcemy informację.
śmiało.
tak, spontaniczna akcja, ponieważ no, cała operacja zajęła nam od momentu pomysłu 3 dni. Z uszyciem flagi, z przygotowaniami, oczywiście z pomocą kolegów, bez których nie udałoby się tego zrobić. No, korzystając z okazji, chcieliśmy podziękować krawcowej naszej kochanej, która co roku nam przygotowuje sprzęt, i firmie współpracującej Parkside, która no, przygotowała nam osprzęt.
Od kogo wyszła ta inicjatywa?
No właśnie, tu bohaterem naszym jest Andrzej Dziobal.
Zapraszamy. Jeszcze, niech się pan przedstawi jeszcze.
Zapraszamy. Któremu się w nocy przyśniło, że to będzie super inicjatywa, w związku z tym obudził się z tematem i rano rzucił hasło i zaczęliśmy działać. Pochwaliliśmy, że idealny super pomysł, w związku z tym zaczęły się realizacje od przedwczoraj rano dokładnie, tak? Także
No i udało się to zrobić też dzięki tutaj Dawidowi, którego trzeba też pochwalić.
tak właśnie.
Dawid Walas, firma Aero Experience. To tylko tak naprawdę dzięki tutaj współpracy nas wszystkich się to udało, bo to jest bardzo istotne.
Tak, no z wszystkich i jeszcze podmiotów, których tutaj nie widzimy, czyli lotniska w Łodzi, które umożliwiło nam ten skok, firmie Bartolini, dzięki której mieliśmy gdzie przygotować się do skoku, Aeroklubowi Łódzkiemu, wszystkim podmiotom tak naprawdę lotniczym z Polski i z Łodzi, które się w to zaangażowały, bo to wymagało kooperacji bardzo wielu podmiotów jednocześnie.
Żeby tak w krótkim czasie po prostu móc zrealizować ten pomysł. Uważam, że słusznie Słuszne nasze działania będą miały jakiś skutek i że to w jakiś sposób no, zadziała na mentalności ludzi i będą zadowoleni. My jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy to wykonać.
Tak właśnie dla naszych lotników, którzy latają tam, bo ja uważam, że to są nasi bracia tak naprawdę, bo wszyscy lotnicy jesteśmy braćmi, nasi bracia lotnicy ukraińscy, którzy teraz latają i walczą, tak naprawdę zapraszamy ich na nasze pokojowe niebo, żeby z nami mogli razem skakać, żeby ta energia, którą my przekazujemy, żeby była z nimi.
Mamy informację, że nasi koledzy skoczkowie w Odessie na przykład w tej chwili walczą, tak? Takie informacje mamy z
A możemy
Podejdź
wczoraj.
tutaj bliżej przodem do kamer, bo
bliżej, tak, do kamery.
Wczoraj, no właśnie chcieliśmy, jesteśmy razem ze skoczkami, którzy Skydive, dokładnie nie pamiętam, ale z Odessy, klub sportowy strefy spadochronowej Odessa, gdzie na forach właśnie spadochronowych mamy informację o tym, że skoczkowie walczą.